Pokaż, pokaż go, jak ucieka. Stój!
Ja nic nie mam.
Jaja masz?
Znowu zostawiłem.
No, Arab, co przemycasz?
Wszystko.
Wszystko. Cześć. Skąd jesteś, Arab?
Z Warszawy.
A, szczur lodowy z Warszawy mi się trafił. Chodź tutaj, chodź tutaj, przepustkę musisz przyzdążyć. A pies szczepiony?
To moja córka.
Twoja. No dobra, zabieraj, zabieraj.
Ty też? Ty też?
Zabieraj córkę. Córka. Stój! Co przemycasz? Ha?
No, przeszukanie.
Przeszukaj. Sam się, a masz już piesek, dawaj. Poprawimy, bo tu już dawno nie ma. Dawaj rączkę.
Ja już miałam na nodze.
Ale co tam na nodze, to się nie liczy. Tu będzie. Na plaży musi być widać. No. Wszyscy już byli wczoraj u mnie. Tak, co przemycasz w tym boru? Co przemycasz w tym boru? Cześć. Cześć. Jak masz na imię?
Moja, moja ręka.
Bo nie wiem, ile to kosztuje. Dawaj, nie, nie dawaj, bo chodzisz. No dawaj, musisz mieć przepustkę, wchodzisz na plażę piracką. No, to bez przepustki się idzie. Stój! Przepustkę trzeba mieć na plażę piracką. Dawaj rączkę, chodź tutaj.
Wracają, nie? To mi się tak przypomniało teraz.
Co przemycasz? Dwa leżaki? Dwa leżaki. Za dużo, cześć. To ja muszę ci dać przepustkę. Chodź. No, przejmij piątkę. Jak masz na imię? Uciekasz z przedszkola? Kiedy? Dawno?
Dopiero się domyło je.
Cześć. To myło. A po co myjesz? Kurde, szkoda tuszu.
No
W morzu się kąpią. W morzu się już kąpią, no. To się zarobiło, oni się już w morzu kąpali. Wczoraj chyba. Tutaj mają lody dobre, wędzone ryby. Wędzone. Tu są dobre ryby wędzone, o.
To ja wezmę później tą rybę, jak będziemy wracali.
Przybij piątkę. Masz na imię? Masz, smacznego. Hej. Dobre lody to mają, chciałem powiedzieć, bo sam jadłem, sam jadłem tego loda. Dobre. Z whisky dobre są. Polecam. Stać, co przemycasz? Hej. Stać, co przemycasz tu w kocu? Cześć. Tam jeden. Cześć. Jak masz na imię? Masz przepustkę, jest na plaży. Stać, co przemycasz tu w plecaku, dziewczyno? No mów szybko. Co przemycasz? Marihuana, haszysz?
Też.
Jo. Przechodź. Stać, co przemycasz w tym wózku? Wiesz?
Dawaj ręka. O! Rączka. Proszę. Ja jestem korsarz czerwony. A ty skąd jesteś? A piwo elbląskie dla mnie masz? Ty nie masz cholera. Rączki dawać. Też będzie dobrze. Lala mi do. Stać! Przepustkę macie na plażę? Mamy, mamy. Stać, co przemycasz? Mów. Muszę ci przepustkę zrobić. Złoto, srebro przygotować, zaczynamy rabować. Kolczyki proszę wyjąć z uszu, bo będzie bolało, jak będę wyrywał. Cześć. Skąd jesteś? Ząbki? Pokaż ząbki, pokaż. Ładne ząbki. Ładne ząbki, dobra. A ty? Jak masz na imię? Skąd jesteś, Atka? No dawaj buzi. No już po buzi daj. A ty? Na imię.
Musiałaby pani wziąć zapakowaną jakąś.
Karanina.
To nie jest to
Puść się ta skórka. Cześć, a ty? A ty buzi daj ładnie. No ma. No tu mają kapelusie, kapelusie. No jak widzicie Państwo, tutaj jest całe centrum handlowe. Pokaż. Tutaj jest wejście na plażę w Jantarze. Gorąco dzisiaj, mamy trzeciego maja. Z okazji trzeciego maja życzę wszystkim y, tym Polakom, patriotom, nie tylko, wszystkim tym, co kochają Polskę, nawet jak są za granicą. Wszystkiego dobrego. Czerwony Korsarz życzy y, redaktor Pomorskiej Telewizji Narodowej Gdańsk. Dziękuję.